Po zakończeniu oficjalnej części graduacji dwa tysiące dwudziestego piątego absolwenci wraz ze swoimi rodzinami, przyjaciółmi oraz wykładowcami spotkali się w pełnych zieleni ogrodach Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. Był to wyjątkowy czas, w którym atmosfera radości, dumy i wzruszenia przeplatała się z ciepłymi wspomnieniami wspólnie spędzonych studenckich lat. Piknik obfitował w liczne atrakcje, sprzyjające integracji i tworzeniu nowych, niezapomnianych wspomnień. Wielką popularnością cieszyła się emocjonująca gra terenowa, w której każdy mógł wziąć udział. Do wygrania były wartościowe nagrody ufundowane przez naszych partnerów. Interaktywne konkursy Kahoot, pełne śmiechu i pozytywnej energii, angażowały wszystkich uczestników bez względu na wiek. W ogrodach nie zabrakło również spokojniejszych zakątków, gdzie można było odetchnąć i zrelaksować się na wygodnych leżakach, otoczonych muzyką i aromatem letnich przekąsek. Strefa relaksu stała się miejscem niekończących się rozmów, wspomnień oraz serdecznych życzeń na przyszłość. Absolwenci chętnie korzystali z okazji, by zrobić pamiątkowe zdjęcia z rodziną i przyjaciółmi. Fotografie pełne szczerych uśmiechów, uścisków i wzruszeń z pewnością będą przypominały o tym wyjątkowym dniu przez wiele lat. To właśnie w tych chwilach, wśród bliskich, najbardziej można było odczuć radość z osiągnięcia wspólnego sukcesu. Punktem kulminacyjnym pikniku była emocjonująca loteria finałowa, podczas której rozdano wyjątkowe nagrody ufundowane przez partnerów wydarzenia. Wśród nich były między innymi szkolenie z jazdy sportowej ufundowane przez Autodrom Jastrząb, samochód marki Kia na weekend oraz atrakcyjne zestawy Lego, które szczególnie ucieszyły uczestników. Ta wyjątkowa, nieformalna część graduacji stworzyła przestrzeń pełną radości, bliskości i autentycznych emocji, podkreślając, jak silną i wspierającą się społeczność tworzy Wydział Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. Szczególne podziękowania kierujemy do naszych sponsorów i partnerów.